Zamknięte żłobki, zamknięte przedszkola, zamknięte sklepy budowlane i nowe limity w kościołach. To pomysł premiera Mateusza Morawieckiego na kolejny etap walki z lockdownem. Jak Konfederacja ten etap, tę walkę ocenia?
My już od dawna oceniamy to dość krytycznie, bo choćby dlatego, że tu nie ma jakiejś konkretnej logiki, tu nie ma konkretnego planu działania, tylko to, co podkreślił premier Morawiecki już dawno, są elastyczni. Tylko problem w tym, że jest różnica między elastycznością i konsekwentnym dążeniem do celu, a po prostu robieniem różnych rzeczy na oślep i zakładaniem, że a nuż zadziała, a nuż nie zadziała. Więc no, taką mamy sytuację, że teraz chociaż widać, że lockdown na przykład w województwie warmińsko-mazurskim nie przyniósł skutków pozytywnych. Jakby nie mówię, że gdzieś tam może nie być jakichś innych także przyczyn, choćby też nawet jakieś kwestie temperatur mogą tutaj mieć jakiś wpływ na większą liczbę zachorowań, ale co do zasady, skoro lockdown jako metoda walki z koronawirusem nie zadziałał, skoro nie przynosi to pożądanych efektów, to po co stosować takie obostrzenia, skoro one nikomu nie pomagają, a tylko przeszkadzają też w normalnym funkcjonowaniu społeczeństwa. Mamy sytuację, w której dzieci, które są w żłobkach, przedszkolach, będą w domach, więc to też spowoduje oczywiście, że część ludzi będzie musiała w tych domach zostać, czyli też nie będzie pracować, czyli też nie będzie produkować. Część ludzi także będzie miała ten problem, że no z dziećmi choćby będą musieli nawet iść do pracy. Więc jaki jest sens, no, skoro mają ograniczyć zarażenia w żłobkach, a przenieść je na przykład do zakładów pracy? No to ja nie widzę tutaj specjalnej logiki. Premier Morawiecki w zasadzie to oskarżył na swojej konferencji prasowej dzisiaj opozycję, tych krnąbrnych przedsiębiorców i pracowników, a i w ogóle wszystkich dookoła, tylko nie swój rząd, o to, że jest po prostu nieudolny w swoich działaniach. Więc no, jak my mamy z tym człowiekiem rozmawiać poważnie, jak go w ogóle już traktować poważnie? To są jakieś jaja, a nie walka z koronawirusem. Zamiast uderzyć też wszelkie siły, wprowadzić możliwe oczywiście do systemu ochrony zdrowia, żeby zreorganizować też system ochrony zdrowia, tam się na tym skupić. Przecież mamy jeszcze dziesiątki, setki szpitali prywatnych, które nie biorą udziału w tej walce z koronawirusem w takiej skali, w jakiej mogłyby brać. Zamiast tu się dogadać i Spróbować też zaprzęgnąć te siły do tej walki i z koronawirusem, i z innymi chorobami naturalnie, bo one nie przestały ludzi atakować. No to mamy taką sytuację, że na konferencji prasowej premier dzisiaj stwierdził, że dobrze mu się współpracuje z tymi szpitalami zarządzanymi centralnie, tam z MSWiA, z jakimiś wojewódzkimi i tak dalej, ale z tymi samorządowymi to nie bardzo, a to już w ogóle te prywaciarze to już najgorzej. No to przecież to jest niepoważne, no tak się nie powinien zachowywać premier.
Premier stwierdził również, że Polacy zrozumieją wprowadzanie tych nowych obostrzeń. Pan również jest podobnego zdania?
Nie, Polacy nie akceptują tych nowych obostrzeń, tylko dostosowują się w dużej części do nich choćby ze względu na strach i święty spokój tak zwany. Więc zamiast użerać się z nieracjonalnymi tutaj decyzjami premiera, to wolą czasem się do nich dostosować, żeby nikt im nie zawracał głowy.